Siemanko, witam ziomeczki, witam was wszystkich, cześć i czołem. Tytuł może sprawić, że y, będziecie zakłopotani, y, jak to cztery tysiące jeden Achievement. Bardzo drogi achievement i bardzo wymagający achievement. Już wam pokażę, jaki achievement. Achievement zrobiliśmy, od, odblokowaliśmy wspólnie. Byłoby to kłamstwo, że odblokowałem go sam, bo zrobiłem to dzięki y, moim widzom, dzięki wam, za co bardzo dziękuję i za co będę wam jeszcze dziękować. Y, pok- chciałbym zademonstrować wam przede wszystkim, pokazać ten, e, ten achievement. Jest on tutaj, tylko go znajdziemy. E, Umbral Master. On. Zrobiliśmy go dokładnie dziesiątego lutego. Na czym to polega, dlaczego ten achievement jest taki drogi i dlaczego mało kto może sobie pozwolić na ten achievement. Przejdźmy zatem na stronę tibiopedia kropka p l, gdzie sta-, postaram się Wam to pokrótce, w bardzo prosty sposób i szybki sposób wytłumaczyć. Znajdujemy się już na tibiopedia kropka p l i tutaj mamy bardzo fajny artykuł o Umbral Master. Umbral Master Creation. Tutaj jest to nazwane Umbral Creation. Umbral Creation został wprowadzony do gry podczas zimowej aktualizacji dwa tysiące trzynastego roku. Mamy tutaj wszystkie informacje, ja będę czytać tylko te najważniejsze. Aktualizacja po raz pierwszy pozwoliła Tibijczykom na tworzenie broni od podstaw. Aby móc ją tworzyć, potrzebne jest kilka sztuk Dream Matter. Mamy takie przedmioty oraz, e, kilkaset albo kilkanaście tysięcy. Tutaj jest napisane kilkaset, ale nawet w moim przypadku kilkanaście tysięcy bądź, e, kilkadziesiąt tysięcy, zależy od waszego szczęścia. Cluster of Solace. E, wygląda to tak, że teoretycznie, aby zrobić od podstaw najsilniejszą broń, najlepszą broń, no teraz nie, nie jest to najlepsza, ale, ale dalej jest to jedna, jedna z lepszych, można powiedzieć. Wystarczy jeden Dream Matter i dwa, dwieście czterdzieści pięć klasterów. Tylko jest to jednak teoria. W praktyce Cipsoft przewidział dla nas, e, niepowiedzenie, które niestety towarzyszy dość często podczas tworzenia broni Umbral. Czyli jest to nic innego jak taki, jak taka troszkę forma hazardu przeniesiona do świata tibijskiego. Czytamy dalej. Niepowodzenie może spotkać się na każdym etapie tworzenia broni, od samego początku, aż do jego ostatecznego stworzenia, aż do jej ostatecznego stworzenia. Stracić można zarówno Dream Matera, czyli tutaj ten przedmiot, klastera, jak i nawet, y, zrobioną broń. Dlatego Tibijczyku, nastaw się na to, że może ci się nie udać i przygotuj znacznie więcej materiału niż w teorii jest potrzebne. Każda profesja może zrobić dowolną broń. I teraz zapewne pojawia się pytanie, skąd można pozyskać te przedmioty. Ja już sobie tutaj przygotowałem kolejną stronę, y, gdzie możecie zobaczyć, z jakich potworów możemy się spodziewać Dream Matera oraz z jakich potworów możemy się spodziewać klasterów. Dodatkowo klastery możemy uzyskiwać jeszcze z takich, y, questów jak Lower Roshamuul, Lower Roshamuul Quest i Roshamuul Quest oraz możemy zro-, zdobyć, y, z Unrealized Dreama.
Wygląda to w ten sposób. Mam nadzieję, że wszystko jest tutaj czytelne. Też znacznie powiększyłem stronę, żeby jak najprościej Wam to wytłumaczyć, jeśli ktoś wcześniej z tym nie miał styczności. Potrzebujemy jeden Dream Meter, dwadzieścia klasterów i wtedy tworzymy broń. Tworzymy broń na pierwszy level. Z Dream Matera i dwudziestu klasterów mamy szansę na stworzenie pierwszego etapu broni. No i tu są wszystkie bronie wypisane, jakie możemy zrobić, czyli dla każdej profesji. I jak mamy już pierwszy poziom, jak uda nam się zrobić, to następnie mając gotową broń Crude możemy próbować ulepszyć ją na kolejny etap. Potrzebna jest wybrana przez nas broń Crude, czyli tą, którą zrobiliśmy, oraz siedemdziesiąt pięć klasterów, jak tutaj pokazuje, można powiedzieć, legenda. I wtedy wbijamy na drugi poziom. Jeśli uda się na drugi poziom, to wtedy na trzeci poziom potrzebujemy już sto pięćdziesiąt klasterów i wbijamy już maksymalny level naszej broni, czyli trzeci, i automatycznie otrzymujemy achievement. Za zrobienie każdej broni na trzeci level otrzymujemy specjalny achievement, ale dopiero za zrobienie dziewięciu broni na jednej postaci otrzymujemy właśnie ten achievement, który jest tak cenny, Umbral Master. Jeśli zastanawiacie się, jaki jest procent na to, że się powiedzie, na to, że się nie powiedzie, czy na, na to, że stracimy swoją broń, czy też klastery, bądź Dream Metera, po, będę się posiłkował stroną Tibia Wiki, gdzie statystyka opiera się o sto dziewięćdziesiąt jeden prób robienia Umbrali, więc myślę, że statystyka jest, no powiedzmy, powiedzmy rzetelna. Wygląda tutaj w ten sposób. Mamy tutaj pierwszy, pierwszy level broni, czyli tak, na to, że nam się uda wbić pierwszy level broni, mamy sześćdziesiąt trzy procent. Na to, że się nie uda, mamy trzydzieści sześć procent. Jak widzicie, z kolei jeśli chodzi o wbijanie drugiego levela, procent na sukces jest już znacznie mniejszy. Dodatkowo mamy tutaj pokazany e, również statystykę co do niepowodzenia, ale również tutaj e, przy drugim levelu mamy już coś takiego jak możliwość stracenia swojej broni. Możemy po prostu spalić broń. Na, na tej zasadzie to polega, więc jest to dosyć ryzykowne. Jeśli jakimś cudem uda nam się już wbić drugi level broni, no to możemy spróbować wejść na level trzeci. I tutaj zaczynają się naprawdę bardzo, tutaj się na, zaczyna naprawdę bardzo duża zabawa. Jeśli chodzi o sukces, jeśli mielibyśmy broń na trzeci level zrobić, to różne strony podają naprawdę różnie, bo są to statystyki. Od trzech do jedenastu procent. Takie widziałem statystyki, takie statystyki się wahają na różnych stronach, na Tibiopedii, na TibiaWiki i na różnych innych fanowskich stronach. Ja akurat tutaj pokazałem Wam TibiaWiki, bo ładnie to jest opisane. Dodatkowo możemy oczywiście stracić swoją broń i to jest pięćdziesiąt procent szansy, czy czterdzieści osiem procent, zaokrąglając pięćdziesiąt, to jest to dość spory procent. No i jeszcze mamy czterdzieści, ponad czterdzieści procent na to, że po prostu broń spadnie nam na niższy level i stracimy swoje klastery.
I właśnie to powoduje, że ta cała zabawa w Umbrale jest bardzo droga i bardzo kosztowna. Oczywiście, jeśli wrócimy sobie tutaj jeszcze na chwilkę na stronkę, ja sobie tutaj przeciągnę to. Oczywiście, jak możecie zauważyć, do, do, na pierwszy level, żeby zrobić, wystarczy Dream Meter i dwadzieścia klasterów, później siedemdziesiąt pięć, później sto pięćdziesiąt. Więc y, możemy łącznie zrobić y, Umbrala za dwieście, dwieście czterdzieści pięć klasterów i Dream Metera. Ale no nie wygląda to w ten sposób. Zazwyczaj, y, zazwyczaj y, palimy te klastery i nie udaje się to za pierwszym razem. Ja teraz Wam pokażę filmy, jak to wyglądało w moim wykonaniu, jaka była moja reakcja i jak udało nam się te wszystkie dziewięć broni zrobić przez, przez jakiś tam czas. Robiliśmy te bronie przez około, jakby nie było, rok czasu, więc długo, był, długo wyczekiwałem tego achievementu i zapewne, zapewne wielu z Was. Już na starcie chciałbym Wam podziękować, zanim zobaczycie moją reakcję, którą też poniekąd inni też mogli widzieć. Jednak odbywało się to na streamie. Chciałem Wam podziękować za to, że odblokowaliśmy ten achievement, bo gdyby nie Wy, to nigdy nie mógłbym sobie pozwolić na, na takie wydatki w grze. No, jeśli chodzi o takie potężne pieniądze, to nigdy by się to nie udało, gdyby wsparcie z waszej strony, czy to w postaci donate'ów, czy to w postaci Tibia Coinów, czy, czy w postaci no wszystkiego po prostu. Każda, każda pomoc się, się przydała i jakoś się udało zrobić tego, tego Umbral Master. Więc zobaczcie teraz, jak wyglądały moje reakcje. Zapraszam. Dobra, crossbow. Zejdziemy z mounta, może on nie lubi tu koni. Yes! Yes! Woo! Wow. Tutaj trzeba dwa razy, dwa razy na le lewo, dwa razy X teraz, podskok, dwa razy na spacji. Transform. Tra transform. Spellbook. Yes. Jest! Weszło! Kurwa, silny się ucieszy, nie? Weszło, udało się, ty! Pał, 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 pał! Tak jest, kurwa mać, ty. Tak jest. O, all right. Okej. Okay. Jest. A autobusu nie było.
Nie mogę na to patrzeć, nie? Mam nadzieję, że tu nie zjadę przed tym kompem zaraz. Jak to się nie uda, to będzie chyba największy fail w ogóle. Dobra, teraz robimy trzeci level, nie? Dobra, schodzę z tego. Transform. Jest! Jest, porki! Udało się! Jest! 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 Mamy to. Dobra. Jest, kurwa! Jest! Jest! Dobra. Transform. Jest! Udało się! Jest! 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 <laughs> O, dobra. Chyba już starczy tego. Transform. X. No, teraz. Yes! Mamy to, dobra. Jest, dobra. O, kamień spadł mi z serca, naprawdę. Kurczę, kurczę, dobra. <clears throat> Nie ma się co zatrzymywać, lecimy dalej. Transform. Zamknij oczy. Zamykam oczy, dobra. Uwaga. Jest! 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 Dawać pół po pół na czacie. Dawać. Zdróweczko, udało się. Mamy. Zamknięte oczy to chyba to, o co trzeba robić. Jest drugi level. Transform. Jest jeszcze szansa. Jest! Udało się! Jest! Jest!
Pierdolisz.
Jest! Udało się. O, aż o. No, niech się uda. To by było takie fajne, nie? Próbujemy. Transform. Clap, uwaga. Two-handed, uwaga. Aż się poplułem. To było dobre.
Oh. Jest. Słuchajcie, ziomeczki. Zajebiście. Idealna ilość klasterów. Udało się. Zakończyliśmy już ten etap. Zajebiście. Ale się cieszę. Ale się cieszę. Naprawdę mega się cieszę i zajebiście, że się udało. Wow. Wow, wow, wow. Równo o dwudziestej drugiej. Dokładnie. Wypijmy za to. Wypijmy za to, naprawdę zajebiście. Udało się zrobić ma- Umbral Master. Dzięki, ziomeczki. To już wszystkie Umbrale. Dokładnie. Zrobiliśmy. Mamy Achievement Umbral Master. I w taki właśnie sposób udało się y, osiągnąć ten Achievement Umbral Master. W przeliczeniach y, no bardzo ciężko było wszystko przeliczyć i myślę, że mogłem się pomylić o tam parę, paręset złotych, czy parę, paręset, czy nawet parę tysięcy Tibia coinów w tą czy w tą stronę, ale około y, na wszystkie Umbrale poszło około mniej więcej trzydzieści tysięcy Tibia coinów, tak jak liczyłem, mniej więcej, tak jak mówię, może to być plus minus, więc daje, tam, daje nam to kwotę blisko czterech tysięcy złotych, około. Też to jest dyskusja sporna, e, w zależności po ile kupujemy Tibia coiny, bo ceny wahają się w różnej kwocie, na przykład o, od, od trzydziestu trzech złotych nawet do czterdziestu, więc to zależy od tego, w jakiej kwocie kupujemy te Tibia coiny. Powiem Wam tak, bardzo chciałem Wam podziękować, kochani widzowie, bo dzięki Wam tak naprawdę udało się osiągnąć ten achievement. Gdyby nie Wy, gdyby nie Wasze wsparcie, nigdy bym nie mógł sobie na to pozwolić. I za to jestem na, naprawdę wdzięczny. Jak widzieliście na filmach, nie brakowało też emocji. Zawsze robienie Umbrali zostawiałem na jakieś specjalne streamy, na przykład dziesięć tysięcy subskrypcji, piętnaście tysięcy subskrypcji, czy na przykład pięćset level. Zawsze to były jakieś specjalne streamy. Jeszcze raz chciałem podziękować. Bardzo dużo ludzi się przyczyniło do tego, więc dziękuję wszystkim tym, którzy się dołożyli czymkolwiek, którzy dali coś od siebie. Dziękuję również tym osobom, które dały naprawdę od siebie sporo, które wysyłały tak naprawdę nie dziesiątki Tibia coinów, nie setki, ale nawet tysiące. Te, dos- te os- do, osoby doskonale wiedzą, e, o, e, że o was mówię, bo też te, wiem, że te osoby czekają na ten filmik, te, te podsumowanie o tych umbralach. E, jeszcze raz chciałem wam naprawdę podziękować. Myślę, że taki najtrudniejszy achievement, jeden z najtrudniejszych i jeden z najbardziej e, cenionych i naj, najdroższych achievementów w grze e, został zrobiony. No i będziemy próbować dalej. Jeszcze na koniec Wam wrzucę moje pierwsze robienie Umbrali jeszcze na serwerze e, Vita, gdzie grałem druidem, e, gdzie też po prostu ten elf, który, który enchantuje te bronie, e, wtedy nas zaskoczył, więc zobaczcie koniecznie moją reakcję. A ja na koniec chciałem Wam bardzo podziękować za oglądanie tego materiału.
Bo będę się już wyciszać. I ważną informację mam do, do przekazania. Od pierwszego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku live streamy będą się odby-, odbywać tylko i wyłącznie na platformie f b kropka g g. To jest Facebook Gaming, więc zapraszam wszystkich na fanpage'a. Tam znajdziecie mnie na żywo codziennie po godzinie osiemnastej. Oczywiście kanał na YouTubie będzie cały czas, e, aktualizowany, cały czas będę się starał tutaj wrzucać jakieś filmy, no jak w tym momencie. Więc ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego materiału, no i zapraszam jeszcze na, na krótką scenę, e, z Druida. A tymczasem do zobaczenia już na Facebooku. Trzymajcie się, cześć i czołem. Pow, pow, pow! Jeszcze raz powtórzę dziesięć razy, gotowi? Transform, dobra. A, dobra, jeszcze, nie, nie teraz, za szybko. Nie, nie weszło, kurwa, wystraszyłem się już, że weszło. Weszło! Kurwa mać. Ty. Siemanko, za pierwszym razem. Kurwa. Jak ja... <laughs> Jak możecie zauważyć na filmie, sam do końca nie wierzyłem w to, co się stało. Za pierwszą próbą udało się zrobić Umbral Master Spellbooka i naprawdę tego się nie spodziewałem. Mimo sukcesu za pierwszym razem, dalej miałem przedmioty wystarczające na drugą próbę, więc nie zastanawiając się długo, spróbowałem ponownie. I to też koniecznie musicie zobaczyć.